Hej moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś odcinek ze zdrapeczkami, które żeście mi sami zaproponowali. I ten miks jest głównie zaproponowany przez naszą koleżankę Justynkę P. Zdobyła najwięcej lajkaczy YouTube'owych. No i jest to jej propozycja, czyli pół miliona w diamentach, pół miliona w banku i 2 razy dolar. Napisała złoty los lub 2 razy dolar, ale mówię, wezmę 2 razy dolar i zdrapeczka jedna po drugiej, może zwiększymy swoją szansę, żeby coś mieć. No ale że się też pojawiły owocowe eksplozje w kilku komentarzach, no to mówię dodatkowo weźmiemy, żeby Wam się dłużej i milej oglądało. Dobrze, także tymczasem bardzo proszę, odcinek za 33 zł. Proszę Was mocno o trzymanie kciuków. No i oczywiście kto trzyma kciuki, ten strzela, łapę w górę, a my zaczynamy. I teraz Wam jeszcze też tak powiem, że już jutro mamy premierę zdrapki Fast Cash. Zdrapeczka za 5 zł, tak jak teraz ją widzicie. Bardzo podobna jest do Bonda, w sumie do zasady gry są bardzo, bardzo podobne. Także no, zobaczymy jak ta premierka nam wypadnie. Widzę, że coś mi tutaj krzaczy się zoom, ale to zaraz go... Fokus, przepraszam, nie zoom. Także zaraz go tutaj chyba zresetujemy, ale to na żywca. Dobrze, także już będziemy sobie zaczynali drapać. Czekajcie. Powinno teraz coś pomóc, jak go tak troszeczkę o. Ok, myślę, że będzie już ok. Dobrze, także moi drodzy, zaczynamy. Owocówka, lecimy na szybko, lecimy na rekord Guinnessa, drapiemy kiwi. Kiwi zdrapane, idziemy dalej. Brzoskwinie. Gdzie są brzoskwinie? Tu są. Dobra, o, wszystko przy sobie, także widzicie. Ładnie idzie, nie trzeba aż tak mocno fruwać. Dobrze, idziemy dalej. Dalej mamy winogrona. No, winogrona już troszeczkę bardziej rozbiegane, ale to nic. Widzimy je dobrze i drapiemy od razu. Dobrze, drapiemy dalej. Dalej mamy melony. No, zobaczymy, czy melony wygramy. <laughs> Dobra, melony podrapane. Jeszcze tutaj mamy trzeciego. Czy gdzieś jeszcze? Nie widzę. Później wyjdzie w praniu. Dobra, 3 karambole. Dobrze. Się robi, szefie, się robi. 3 karambole. Załatwione. Lecimy dalej. Wiśnie. Dobrze. Lecimy z wiśniami. Z wiśniami. <laughs> Dobra. Ananasy z naszej klasy. Drapiemy. O, ananasa trochę jest.
Okej. Patrzę, czy nic nie pominąłem. Chyba nie. Dobra, no to idziemy dalej. Dalej mamy boróweczki. Borówki wyśmienite. Nasze polskie przede wszystkim. Bo ostatnio kupiłem w Biedronie. Były takie w promocji za 3,99. To no to już nie jest ten smak. <laughs> Nie ma to jak nasze. Nie ma to jak nasze. Dobra, kokos. Kokosy. O, jeszcze tu u góry są kokosy. No, także miejmy nadzieję, że nasz dzisiejszy draping to będą same kokosy i melony. Zobaczymy, co ta Justynka nam zaproponowała. Dobra, cytrynki podrapane. Gruszka. Gruszki się tak śmiesznie rozmieściły, jak sami widzicie. Dobrze. Idziemy dalej. Dalej mamy arebuzy. Arebus. Wsio. I dwa ostatnie owoce to truskawa. Jest linia. Pięknie. A się zdziwiłem teraz. <laughs> Także w grze piątej, moi drodzy, mamy linię. Wyśmienicie. Dobrze, że wziąłem tą owocówkę. Tak mnie coś pokusiło. Mówię, a wezmę. No i dobrze, także moi drodzy, mamy na pewno 3 złote, a może więcej. Tak, 3 złote. Także moi drodzy, mamy 3 złote wygrane. Literki kontrolne to DDD powinny być. No i wszystko się zgadza. Także no, mamy zwrocik z owocóweczki. Ok. Idziemy sobie dalej. Dalej mamy dolara. Także drapiemy teraz dolara z numerem 7. Jeszcze Wam przybliżę. No i dobra. I lecimy. Drapiemy. 32, dwójeczka, ósemeczka oraz 33. No to szukamy worów. A tu mamy trójeczkę, trzydziechę, siódemkę, 22, szóstkę. Dalej mamy 17, 31, czternastkę, jedyneczkę i 35, także wychodzi na to, że no niestety, ale dolar pusty, zgadza się. To może ten dolar z numerem 8 będzie pełniejszy. Dlatego tak mówię, wziąłem jedna po drugiej. A nóż widelec może się akurat w tej trafi. No i tutaj mamy nasze wygrywające liczby 33, 25, 19 oraz 14. No i dobra, drapiemy. I tu mamy tak, czwóreczkę. Czwóreczki nie mamy. Dwójeczki nie mamy. Szesnastka nie ma. 34 nie ma. 29 nie ma. To idziemy sobie dalej. Dalej mamy co? 21, 31, 15 nie widzę. 26 nie widzę i 28. No niestety, także w tym dolarku też no nie udało się. Tak jest, JL, różne literki kontrolne. No to teraz sobie przejdziemy do zdrapki pół miliona w banku. Pół miliona w banku, oby tak było, by było wesoło i w końcu byśmy ograli lotto. Dobra, lecimy. Lecimy z tą zdrapeczką, taka, widzicie, rażąca pomarańczóweczka. 29, 16, 27 i 38 oraz jedyneczka. Dobrze. Także mamy podrapane nasze wygrywające liczby. No to drapiemy. 25 niestety nie ma. 28 niestety, ale pomiędzy. 31 też nie ma. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy dwójeczkę i trójeczkę. Ok. No to lecimy dalej. 5, 40, 34, 11, na razie bez. Dziewiątki też nie ma. Idziemy dalej. Dalej mamy 32. O, ho, ho, tu była główna. <laughs> Pół miliona. 13 nie widzę. 23 nie widzę. 15 nie widzę. I 30 też nie widzę. Dobra. Już zbliżamy się do końca. Może na końcówce jeszcze nas coś zaskoczyć. Zaraz się wszystkiego dowiemy. 17, no nie. I 37, widzicie, także na razie same oboki, ale to się nie ma co spodziewać innego. DJ, ok, także różne literki kontrolne. No i zostaje nam ostatnia zdrapeczka, czyli pół miliona w diamentach. Pół miliona w diamentach, w tobie nadzieja. W tobie nadzieja. Dobra, i zdrapeczka przedostatnia z paczki z numerem 24, jak sami widzicie. Dobra, no na koniec sobie wziąłem właśnie pół miliona w diamentach, bo bardzo przyjemna warstwa ścieralna. No i może wpadnie też jakaś przyjemna wygrana. Czemu by nie? Miło by było, co nie? 3, 28, 32, 8 i 30. Dobrze. Także drapiemy i tu mamy tak 9, 34, 16, piąteczka oraz jedenastka. No i lecimy dalej. Dalej mamy tak dwójeczkę, 29, 15, 27 nie ma, 21 nie ma. Idziemy dalej. Dalej mamy 36, 35, 12, 33, 39 nie ma. No już, moi drodzy, drapiemy ostatnią liczbę poziomą i tu mamy tak jedyneczkę, 26, 14, 38 i 31. Także no co, wychodzi na to, że też niestety, ale pusto. Zgadza się. <laughs> Także wygrała najmniejsza zdrapeczka ze zwrocikiem owocowa eksplozja. Ale to nic. Będę jeszcze w przyszłości Was pytał o Wasze propozycje zdrapkowe na odcinek. Także mam nadzieję, że będziecie chętni. A już jutro zapraszam Was właśnie na premierę zdrapki Fast Cash za piątala na początku odcinka. Mam nadzieję, że zobaczyliście, jak ta zdrapka będzie wyglądała. Mam też nadzieję, że będzie obfita w wygrane. No i co? Zapraszam Was już jutro w godzinach porannych na premierkę tej oto zdrapeczki. A teraz żegnam się z Wami. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. No i widzimy się na kolejnych odcinkach. Nie tylko zdrapkowych. Także hej, cześć, do zobaczyska. Pa, pa.